Zapraszamy na streama!
Planszowe bestie.
Halo, halo. Najpierw nas słychać, teraz będzie nas widać. Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Planszowe Bestie, czyli Teos i Łuczu, dzisiaj z gośćmi Kolomanem i Parasite'em, a przed Wami gra Ślimaki, która to została w Polsce wydana przez wydawnictwo Galakta. Jest to gra polskiego autora, a Teosik zaraz przedstawi nam zasady tej gry.
Moi drodzy, Ślimaki, czyli gra e, troszeczkę wzorowana na popularnej grze komputerowej Worms. Jest to gra konfrontacyjna od dwóch do czterech graczy, w których będziemy wcielać się e, właśnie w dowódców szwadronu ślimaków, wysyłać te ślimaki na mapę i będziemy się, krótko mówiąc, nawalać z innymi graczami. E, ostatni na placu boju zwycięży grę. Gra trwa maksymalnie sześć rund e, i jeśli po tych sześciu rundach nie będzie rozstrzygnięcia, to wtedy wygra albo osoba, której najwięcej ślimaków jeszcze pozostało na planszy, a jeżeli dalej będzie remis, osoba, której ślimaki będą miały w sumie najwięcej jeszcze punktów życia. E, to, co tutaj widzicie, to jest plansza. Plansza jest przeznaczona do gry od dwóch do czterech graczy, natomiast mamy też alternatywną instrukcję, która zawiera układy mapy dla dwóch i dla trzech graczy. Więc tutaj zagramy sobie na takim układzie podstawowym, predefiniowanym. Jeżeli chodzi o mapę, musimy ją sobie ułożyć. Oczywiście mapa to jest tylko i wyłącznie pola wody i musimy tutaj sobie w formie kafelków ułożyć po prostu stosy kafelków, albo układamy jeden kafelek z plażą, dwa kafelki plaża i na tym łąka, albo trzy kafelki plaża, łąka, a na górze góry. I to, co widzicie tutaj w lewym górnym rogu, to jest wskaźnik takiego zanieczyszczenia, ponieważ w przeciwieństwie do zwykłych komputerowych wormsów, tutaj ślimaki po wpadnięciu do wody nie będą ginęły od razu, ale jeżeli pozostaną tam do końca rundy, to po prostu będą otrzymywały jakieś obrażenia, dopóki z tej wody nie wyjdą. Więc tak wygląda przygotowanie, przygotowanie planszy. Każdy z graczy otrzymuje swoje komponenty, losuje sobie kolor, wybiera frakcję, ponieważ tutaj mamy też asymetryczne frakcje, ich jest sześć, my już sobie je wylosowaliśmy przed rozgrywką, więc bierzemy takiego właśnie swojego bossa, ślimaki trzy podstawowe musimy sobie umieścić w swoich podstawkach i na razie je mamy jeszcze poza mapą oraz swojego bossa także wkładamy do podstawki. Mamy też okrągłe żetony, którymi zaznaczamy sobie życie naszych ślimaków. Każdy ślimak na początku gry ma trzydzieści punktów zdrowia, no i otrzymując obrażenia te punkty będą spadały. Mamy takie specjalne też żetoniki, jeżeli ślimaki mają taką zdolność frakcyjną jednorazową raz na rundę, to służy do tego, żebyśmy właśnie tą zdolność sobie tutaj zakrywali. Żetony, które będą pokazywały, które ślimaki będą ślimakami aktywnymi w danej rundzie. Kartę frakcyjną, którą otrzymujemy razem z wybraną frakcją. Otrzymujemy też dwie muszelki Ponieważ ślimaki będą mogły wejść w takiego defensa, w ten sposób po prostu sobie nasz pionek wejdzie do takiego gumowego ringa oraz karty początkowe. Każdy z graczy otrzymuje pięć kart dokładnie takich samych, ale w różnych kolorach, kolorach graczy. E, oprócz tego mamy oczywiście e, odpowiednie żetony, którymi będziemy się posługiwać w trakcie gry oraz kostki, które będą nam służyły do atakowania i rozpatrywania efektów e, poszczególnych e, kart. Mamy też oczywiście licznik rund, który osoba, która będzie dysponowała tym licznikiem, jest po prostu pierwszym graczem. Pierwszego gracza możemy sobie wybrać w sposób, który jest opisany w instrukcji. Możemy też po prostu wybrać losowo albo najmłodszego gracza, tak? Więc jeżeli chodzi o komponenty poszczególnych graczy, to jest tyle, no ale creme de la creme to są przede wszystkim karty, które zawierają różnego rodzaju bronie i te karty dzielą się na dwa typy. Mamy czerwone karty ataku oraz fioletowe karty różnego rodzaju ekwipunku, takich akcji specjalnych. One mogą też mieć jakieś zdolności, które będą działały podobnie jak atak, natomiast to jest bardzo ważne, żeby odróżniać, że czerwone karty zawsze są atakujące, a fioletowe no, są po prostu jakimiś tam kartami e, specjalnymi, tak? Jeżeli chodzi o przygotowanie gry, to tutaj pierwszy gracz będzie dobierał trzy karty, jeszcze dodatkowe karty arsenału właśnie do swojej ręki, do tych pięciu kart początkowych. Wszyscy pozostali gracze poza pierwszym dobierają takich kart cztery. To jest taka e, zasada podstawowa. Możemy zagrać w wariancie zaawansowanym, że każdy gracz na początku dobierze pięć kart na rękę e, i po prostu czy dwie, czy jedną kartę odrzuci, tak żeby właśnie te, e, te, te ilości kart poszczególnych graczy były e, zachowane. I następnie, kiedy już mamy wybraną frakcję, kiedy już mamy dobrane karty arsenału, dopiero wtedy umieszczamy się na mapie. Zaczynając od pierwszego gracza i zgodnie z ruchem wskazówek zegara, każdy z graczy wykłada jednego swojego ślimaka na jakieś pola terenu. Nie możemy się umieszczać na wodzie. Warunek jest tutaj tylko i wyłącznie taki, początkowy, że tylko jeden ślimak danego gracza może być umieszczony na górach. Później już w trakcie rozgrywki, no wiadomo, tam tych ślimaków może na te góry wejść więcej. I warunek numer dwa, który także będzie musiał być przestrzegany przez całą grę, na jednym polu mapy, kafelku, w trakcie rozgrywki nie może być więcej niż trzech ślimaków. Także jeśli będą trzy ślimaki i wejdzie jakiś tam kolejny, to on po prostu najzwyczajniej przepchnie jednego z pozostałych, wypchnie go na jakieś dowolne pole. Natomiast jeżeli ślimaki będą schowane w muszelkach, to nie będą mogły być przepychane. Jeżeli chodzi o e, samą grę, to kiedy już ustawimy się na tej mapie, przykładowo tutaj może ustawmy zielone pionki e, jako taki przykład.
Yy, mhm. Yy. I zaczynając od, e, zaczynając e, grę, będziemy grali przez maksymalnie sześć rund. Każda runda składa się z czterech faz. Pierwsza faza to jest faza dobierania. Ją będziemy pomijać w pierwszej rundzie gry, natomiast w jaki sposób ona działa? Zawsze na początku każdej rundy, za wyjątkiem pierwszej, po prostu każdy z graczy dobierze jedną nową kartę arsenału na rękę. Następnie, jeżeli we wcześniejszej rundzie zginął mu jakiś ślimak, to będzie mógł dobrać swoją kartę frakcyjną na rękę. Następnie może odrzucić dowolne dwie karty, ale nie może odrzucać karty frakcyjnej ani kart podstawowych, ale dwie dowolne karty arsenału może odrzucić po to, aby dobrać jedną nową kartę stali. No może tak robić tak długo, jak, jak chce. Natomiast jeżeli już zakończy właśnie dobieranie kart i manipulowanie tymi kartami, na ręce może mu pozostać maksymalnie dziesięć kart. Kropka. Przechodzimy do fazy drugiej i jest to faza planowania. I tą fazę gramy symultanicznie. Każdy z graczy, dysponując swoją planszetką, ma karty w ręce i ma właśnie żetony ślimaków, które będzie chciał aktywować. I teraz te żetony przedstawiają oczywiście ko- konkretne ślimaki na planszy. Jeden z nich jest właśnie tym naszym bossem. Wybieramy jednego ślimaka, który będzie ślimakiem aktywnym w tej rundzie i on będzie wykonywał akcję, i kładziemy go zakrytego na polu po lewej stronie na naszej planszetce. Natomiast drugi ślimak będzie takim ślimakiem pasywnym, rezerwowym i jego także wybieramy i wkładamy po prawej stronie do takiej rezerwy. Te ślimaki w trakcie rundy będą się mogły zamienić na różne sposoby, ale pozostałe ślimaki na pewno w tej rundzie nie będą mogły podejmować żadnych akcji. Następnie, kiedy wybraliśmy ślimaki, które będą aktywne, z kart, które mam na ręce, wykładam pięć, które e, zakryte umieszczam właśnie pod odpowiednimi e, oznaczeniami na swojej planszetce. Więc w ten sposób programuję sobie karty. A kiedy e, wszyscy gracze już wykonali tę fazę planowania, przechodzimy do fazy akcji. Zaczynając od pierwszego gracza, pierwszy gracz odkrywa swojego ślimaka aktywnego, odkrywa kartę, którą ma pod miejscem oznaczonym numerem jeden i wykonuje akcję tym konkretnym ślimakiem, który wskazał, tak? Czyli w tym wypadku będzie to ślimak taki. Ja myślę, że po prostu w trakcie rozgrywki będziemy też te ślimaki Wam kładli, żebyście widzieli w rzucie z góry, który ślimak jest tym ślimakiem aktywnym.
E, więc ten ślimak będzie atakował, w tym momencie będzie strzelał z łuku. Po tym jak rozpatrzę tę kartę, kolejny gracz odkrywa swojego ślimaka aktywnego, odkrywa pierwszą kartę i lecimy tak zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Kiedy kolejka zatoczy koło, to odkrywamy kartę numer dwa, rozpatrujemy ją po kolei, potem kartę numer trzy i tak dalej, i tak dalej, aż do zakończenia rundy, tak? Aż do rozpatrzenia wszystkich kart. Kiedy już wszystkie karty zostały, zostały odkryte i rozpatrzone, to przechodzimy do fazy numer cztery, czyli porządkowania. I w tej fazie, jeżeli będą pojawiały się jakieś e, żetony na planszy typu miny, dynamity, płomienie, to będziemy tam sprawdzali, czy któryś z nich e, nie zostaje, e, nie zostaje aktywowany. Jeżeli tak się dzieje, no to postępujemy tam zgodnie z tym, w jaki sposób działa ten żeton. Wszystkie ślimaki, które znajdują się w wodzie, otrzymują właśnie tyle obrażeń, ile wskazuje nam tutaj poziom tego zanieczyszczenia. Zbieramy swoje komponenty. Jeżeli chodzi o karty, które użyliśmy w trakcie gry, to wszystkie te karty e, początkowe wracają nam z powrotem na rękę. Jeżeli użyliśmy karty frakcyjnej, to odkładamy ją obok swojej planszetki, natomiast wszystkie pozostałe karty po prostu zrzucamy na stos kart odrzuconych, który jest wspólny dla wszystkich graczy. Jeżeli jakaś karta będzie miała e, taki symbol nieskończoności, to jest to znak, że taką kartę też możemy wrócić sobie na koniec rundy do ręki, tak? Czyli ta karta będzie nam co do zasady zawsze też na rękę wracała. No i potem przechodzimy do kolejnej, kolejnej rundy. W międzyczasie jeszcze oczywiście zmienimy licznik rund na kolejną cyfrę i przekażemy ten licznik rund w lewo i w ten sposób osoba po lewej stronie będzie nowym pierwszym graczem. Jak już wspominałem, gramy tak długo, aż któryś z graczy po prostu wybije wszystkich swoich przeciwników i zostanie sam na placu boju, albo po szóstej rundzie będziemy sprawdzać właśnie, kto ma albo najwięcej ślimaków, albo najwięcej życia pozostałych na swoich ślimakach. Dobra. Szybka anatomia karty, co karty w ogóle mogą robić, no bo to jest tak naprawdę już creme de la creme. Przejdziemy sobie szybko przez karty podstawowe. Kiedy zagrywam kartę podstawową, każda karta podstawowa ma dwa efekty i kiedy ją odkrywam, to dopiero kiedy ją odkrywam, decyduję, który z tych efektów będę rozpatrywał i ten efekt po prostu umieszczam tak, żeby ten efekt był na górze karty, tak? Czyli jak gdyby nie muszę deklarować, którą stroną tą kartą będę zagrywał w momencie planowania. Więc tak, jeżeli mamy taki właśnie symbol ślimaczka, który nam tutaj pędzi, to znaczy, że otrzymujemy punkty ruchu, więc mój ślimak aktywny otrzymuje dwa punkty ruchu i teraz przemieszczenie się z kafelka na kafelek na tym samym poziomie albo na poziomie niżej, czyli z łąki mogę na przykład zejść na plażę, kosztuje mnie jeden punkt ruchu. Wejście na kafelek, który jest o jeden stopień wyżej, kosztuje mnie dwa punkty ruchu, czyli całą taką akcję, którą otrzymuję z karty, tak? Czyli gdybym z łąki chciał wejść na górę, to kosztuje mnie to cały ten, yy, całą tę akcję ruchu. Tyle, koniec. Jeżeli chodzi o, e, o drugi efekt, który może wystąpić na kartach, to jest schowanie się do muszelki. Jak już mówiłem, umieszczamy sobie wtedy naszego ślimaka w takiej silikonowej e, podstawce i ten ślimak od tej pory jest schowany. Dzięki czemu zaznaczamy też go sobie na swoim liczniku życia, odwracając w drugą stronę, pokazując, że ten ślimak jest w muszelce i w ten sposób, jeżeli ten ślimak będzie otrzymywał jakieś obrażenia, to otrzymuje zawsze pięć obrażeń mniej, tak? Tutaj obrażenia są wielokrotnością piątki, więc jak dostaniemy na przykład za piątka i jesteśmy w muszelce, to w tym momencie yy, nie dostajemy żadnych obrażeń. Proste, bardzo proste. Dodatkowo ślimak, który jest w muszelce, nie może być przepychany przez inne ślimaki, o ile nie napisano na przykład yy, inaczej na jakiejś karcie i ogólnie jest yy, odporny na właśnie takie efekty, które, yy, które yy, no właśnie oddziałują na ślimaka w muszelce, tak, czy tam poza muszelką. E, Dobra, więc jeżeli chodzi o muszelkę, to ślimak z automatu traci muszelkę, kiedy podejmie inną akcję niż akcja albo ponownego schowania się w muszelce, albo akcja celowania, albo akcja zamiany, tak? Jeżeli, czyli jeżeli będzie się w muszelce ruszał albo będzie atakował, to w tym momencie automatycznie traci muszelkę i z niej wychodzi. Każdy gracz ma dwie takie muszelki. Jeżeli obie ma na swoich ślimakach i chciałby trzeciego ślimaka schować w muszelce, to w tym momencie jednego z wcześniejszych musi z muszelki po prostu wyjąć. Dobra. Tyle jeżeli chodzi o akcję muszelkowania. Akcja numer trzy, czyli kopanie. Kopanie jest sposobem na to, aby zdobywać dodatkowe karty. W momencie, kiedy kopię, to yy, kładę na kafelku terenu uszkodzenie, tak? Czyli kładę po prostu taki żeton dziury, to znaczy, że yy, wykopałem już tutaj jakąś dziurę i w ten sposób dobieram po prostu jedną kartę z talii arsenału na swoją rękę, czyli w kolejnej rundzie będę mógł jej jakoś użyć. Jeżeli chodzi o yy, te uszkodzenia na yy, kafelkach terenu, to każdy kafelek terenu będzie mógł być uszkodzony tylko raz, czyli drugie uszkodzenie powoduje, że cały ten kafelek już jest zniszczony. Czyli jeżeli chciałbym kopać na kafelku, który już jest uszkodzony, to oczywiście dobieram sobie kartę, a następnie ten kafelek odrzucam. I teraz creme de la creme, ponieważ każdy kafelek pod spodem będzie miał, y, mógł mieć jakiś dodatkowy efekt, tak? Na przykład kafelki gór będą albo puste, albo będą zawierały miny, czyli w momencie, kiedy ten kafelek jest odkrywany, to wtedy wszystkie ślimaki, które się znajdują na tym kafelku, otrzymują jakieś obrażenia. Kafelki łąki, jeżeli będziemy je odkrywać akcją kopania, będą nam mogły dawać dodatkowe karty, które będziemy dobierali. Kafelki plaży będą mogły dźwigać beczkę ten poziom zagrożenia wyżej, tak? Natomiast jeżeli jakieś ślimaki są na kafelku plaży, który zostanie zniszczony, to automatycznie wpadają do wody. Dobra, tyle jeżeli chodzi o kwestię kopania. Kolejna akcja podstawowa, która występuje na kartach, to celowanie. Celowanie powoduje, że jeżeli celuję i następną moją kartą będzie czerwona karta ataku, o czym sobie potem powiemy, to w momencie, kiedy będę rzucał kostką, aby zaatakować, to będę miał jeden darmowy przerzut. W taki sposób działa celowanie. Dobra. Kolejna akcja to jest taki fioletowy symbol ze strzałeczkami dookoła i to jest zamiana ślimaków. I to jest właśnie sposób na to, aby zamienić ślimaki, czyli mój ślimak aktywny zamienia się ze ślimakiem, który wcześniej był pasywny. Ten ślimak jeszcze pozostaje ukryty. Dopiero w momencie, kiedy następną kartę akcji będę rozpatrywał, to wtedy też dopiero odkryję ślimaka, który będzie tym nowym ślimakiem aktywnym w danej rundzie. Tak działa zamiana. No i ostatnia akcja, która występuje na kartach y, początkowych, to jest po prostu uderzenie, czyli ślimakowi innemu, który znajduje się na tym samym polu co ja, zadaję po prostu pięć obrażeń. No, strzelam mu w zęby taką właśnie y, piąchą. Dobrze, przejdźmy sobie w takim razie, co zawierają karty ataku, bo tutaj tak naprawdę te karty fioletowe zawierają różnego rodzaju efekty, które będziemy Wam pokazywać i czytali w trakcie gry. Jest ich po prostu zbyt dużo, natomiast karty czerwone mają bardzo podobną anatomię. Jeżeli chodzi o anatomię właśnie tych kart czerwonych, to mamy Mamy nazwę karty, oczywiście ilustrację i tutaj mamy pokazane, kto będzie celem ataku. Jeżeli mamy kółeczko, to znaczy, że wybieram jednego konkretnego przeciwnika w danym zasięgu. Jeżeli mam tutaj sześcia, sześciokąt, czyli heksa, to po prostu będę oddziaływał na całe pole, które będzie celem takiego ataku. Dodatkowo na kartach może się znaleźć strzałeczka w górę. To powoduje, że ślimak, który jest niżej, może strzelać w cel, który znajduje się wyżej od niego. A poniżej mamy po prostu efekty ataku. Są tutaj jakieś też zdolności dodatkowe, na przykład jeżeli jakiś, jakaś broń pozwala nam zaatakować więcej niż jeden raz, albo więcej niż jedną kostką, to oczywiście te efekty też tutaj będą opisane. Niektóre bronie nie mają tych symboli, które znajdują się na kostkach, to znaczy, że wtedy nie musimy rzucać kostkami, tylko taka broń od razu zadaje bezpośrednie obrażenia. Zwykle to są jakieś bronie wręcz. Natomiast jeżeli broń ma różne symbole, a na kostkach znajdują się właśnie na sześciu ściankach, trzy z nich to będą trójkąty, dwie ścianki to są kwadraty i jedna ścianka to jest kółko. Po prostu będziemy rzucać kostką i w zależności od tego, jaki symbol nam wypadnie, taki, taki efekt karty będziemy rozpatrywać, czyli w tym wypadku z łuku będę zadawał piętnaście obrażeń. Powiedziałem tutaj o tym, że cel, który, który, w który będziemy celować, musi być w zasięgu. Jeżeli mam zero, no to znaczy, że musi być to pole, na którym ja się znajduję. Natomiast no tutaj są też pola, które są oddalone. Przykładowo, jeżeli będę miał kartę, która ma zasięg dwa do pięciu, to nie mogę strzelać bezpośrednio w pole, gdzie ja się znajduję, ani w pole sąsiadujące, tylko muszę strzelać dalej. Więc y, oczywiście te, y, te y, wartości wynikające z zasięgu będziemy musieli brać pod uwagę. Powiedziałem też o tym, że jeżeli nie ma takiej strzałeczki, to mogę celować tylko i wyłącznie w ślimaka, y, czy tam w pole, które znajduje się na tym samym poziomie albo niżej. Natomiast y, pomiędzy tymi y, polami będzie mógł, będzie mogła znajdować się dowolna na przykład przeszkoda. Przykładowo, jeżeli nie będzie to łuk, tylko będzie to, hmm, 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 dajmy na to, ja sobie teraz coś, a teraz właśnie nie znajdę jak na złość, wszystkie mają strzałki. Ach, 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 popatrz, taki jestem nieprzygotowany. Dobra, mam taką sobie bazukę, tak? Bazukę raczej będę strzelał na płasko i teraz ona ma zasięg dwa do pięciu i oddziałuje na jakieś pole. Mamy tutaj zielonego ślimaka, mamy drugiego zielonego ślimaka i mam ślimaka tutaj swojego czerwonego. Przyjmijmy, że ten ślimak jest ślimakiem aktywnym, więc jeżeli strzelam z bazuki, to w tym momencie wybieram na przykład to pole, ono jest oddalone o trzy, czyli znajduje się w zasięgu i mimo tego, że pomiędzy mam jakieś góry, one w ogóle mi nie przeszkadzają. Biorę pod uwagę tylko i wyłącznie swoje pole, na którym się znajduję i pole, na które celuję, tak? Czyli w tym momencie ta bazuka będzie oddziaływała na całe pole. Dodatkowo możemy mieć tutaj też dodatkowe efekty ataku, takie jak na przykład odepchnięcie, jeżeli jest jakaś strzałka, czy możemy niszczyć też i uszkadzać pola, na które będziemy celować. Te bronie też będą mogły oddziaływać na teren, ale to też wszystko będziemy sobie mówić w trakcie gry, pokazując te poszczególne symbole. Wspominałem też właśnie o zdolnościach frakcyjnych, więc to może tak na Na koniec, e, czyli jeżeli, e, jeżeli decyduję się e, właśnie na jakąś zdolność frakcji, jest to zdolność, którą używam raz na rundę, to mam właśnie specjalny żeton, którym sobie tą zdolność zasłaniam. E, na zakończenie jeszcze powiemy sobie, co się dzieje, kiedy ślimaki wpadną do wody, ponieważ kiedy ślimak wpadnie do wody, to nie będzie mógł z tej wody podejmować żadnych innych akcji poza ruchem, tak? Nie będzie mógł zagrywać czerwonych kart ataku, będzie mógł wyjątkowo zagrywać karty fioletowe. Nie będzie mógł na polach wody umieszczać różnego rodzaju żetonów typu min, dynamitów, woda nie będzie mogła mieć na sobie płomieni, nie będzie mogła się uszkadzać i tak dalej, i tak dalej. Ale no, jego podstawowym zadaniem, jeżeli nie chcemy, żeby ten ślimak dostawał jakieś obrażenia, będzie po prostu wejście, czyli ten ślimak będzie musiał sobie gdzieś tam dookoła po prostu wejść, ponieważ, przypominam, możemy wchodzić do góry tylko i wyłącznie na kafelek, który jest o jeden poziom wyżej niż nasz, czyli ten ślimak na przykład nie będzie mógł wchodzić na góry czy tam łąki, tak? Czyli będzie musiał po prostu przejść dookoła i dopiero tutaj od strony plaży wejść. Dobrze. Czy jeszcze macie jakieś bardzo ogólne pytania co do zasad? Bo jeżeli chodzi o jakieś szczegółowe tematy, to będziemy to omawiać w trakcie rozgrywki. Czy jeszcze na czacie coś nie było?
Nie, wydaje mi się, że wszystko było... Nie, na czacie nie.
Dobrze. Bardzo serdecznie zachęcam, jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli coś jest niejasne, albo jeżeli chcecie coś doprecyzować, dajcie znać w komentarzach. Będziemy starali się po prostu w miarę szybko, w miarę szybko odpisywać na te komentarze. Natomiast na ten moment bardzo serdecznie Wam dziękuję i zachęcam do kolejnych filmów i dziękujemy naszym patronom, dzięki którym właśnie nasze filmy nagrywamy z taką jakością, z taką częstotliwością, a są to wspieracz anonimowy Rizor, Razem Mamy Wszystko, Misiu Dorosły Osobnik, Zakazany Nick, Kawa, Gary, Śpiechu, Abba, Parasite, Eurosuchar, Los Torpedos oraz Przemek. Dzięki tym osobom właśnie możemy się rozwijać, nagrywać takie materiały. Dziękujemy sklepowi Trzy Trolle, sklepowi z grami, akcesoriami planszówkowymi, który także nas wspiera i jest głównym sponsorem nagród dla naszych patronów. Dla nich organizujemy konkurs, więc jeżeli chcecie na przykład trafić do takiego grona, właśnie wleciał na nasz czat link do naszego Patronite'a. Ten link znajduje się też w opisie filmu, więc gorąco zachęcamy, żeby się tym zainteresować. Zapraszamy na nasze sociale, a jeżeli oglądacie nas na YouTubie, to przypominamy, że widzimy się co do zasady w każdy wtorek od godziny dziewiętnastej live na Twitchu, także zachęcamy, żeby też nas tutaj na żywo obserwować i ewentualnie z nami sobie na czacie pogadać. Także widzów na YouTubie zapraszamy do kolejnego filmu, a widzów na Twitchu żegnamy na dosłownie chwilkę przerwy, po której wrócimy już z pełną rozgrywką, a później z recenzją gry Ślimaki.
Bryby.
Zapraszamy na przerwę.
Planszowe bestie.